Dzieci z przedszkola numer dziewięć w Gnieźnie i przedszkola w Oborze odbyły spacer po lesie. Nadleśnictwo Gniezno przekazało najmłodszym, jak las jesienią funkcjonuje i co się w nim dzieje.
Wizyta w lesie w związku ze zmianami w przyrodzie, z jesienią, z nadchodzącym czasem, który jest trudny dla zwierząt. Nasze przedszkolaki wybrały się do lasu, tutaj do nadleśnictwa. Przywiozły dary dla leśnych zwierząt, przywiozły kasztany, żołędzie, orzechy, kukurydzę, siano i dużo innych rzeczy. To jest też piękno natury, przede wszystkim to, żeby też zaobserwować na żywo, jak ten las wygląda, odczuć go i też przekazać tą karmę, spotkać się tutaj z przedstawicielami nadleśnictwa, którzy uczulają właśnie na potrzeby środowiska, na potrzeby zwierząt, bo tak jak tutaj po rozmowie też Państwo uczulają, żeby właśnie pozostawić zwierzętom jakby e, możliwość samotne, samodzielnej egzystencji, a pomagać wtedy, kiedy jest naprawdę zimno, kiedy jest duża powłoka e, śnieżna, kiedy jest duży mróz. Natomiast oczywiście te wszystkie dary, które dzieci włożyły w serce, zbierały z rodzicami, przynosiły do przedszkola, e, zostaną przekazane właśnie zwierzętom w tym najtrudniejszym okresie.
Edukacja o lesie i bytujących w nim zwierzętach i ptactwie to sprawy potrzebne, które najlepiej ugruntowywać od małego. Stąd wizyta maluchów była bardzo wskazana.
Las jest odwiedzany praktycznie cały czas, bo ludzie chodzą na grzyby, natomiast cieszymy się na takie inicjatywy, które tutaj nasi najmłodsi obywatele odwiedzają i, i, i przejawiają inicjatywę. To jest świetne. Intencją tego spotkania dzisiejszego jest y, wspieranie zwierząt i dokarmianie zwierząt w okresie zimowym. Y, te inicjatywy są pożyteczne, natomiast bardzo ważne jest, żeby odpowiednio kształtować te postawy naszych dzieci, żeby one doskonale sobie zdawały sprawę, że te ich inicjatywy są tylko wspomaganiem zwierząt w okresie kryzysu, które mogą przechodzić w okresach zimowych. My, żyjąc tutaj w Wielkopolsce, nie mamy do czynienia z takimi wielkimi zimami, czy też bardzo ciężkimi okresami, więc ten, ten okres, w którym zwierzęta potrzebują naszej pomocy, generalnie jest dosyć krótki, ale jest, jest szansa, że on wystąpi. Wobec tego chcemy opowiadać dzieciom o tym, że warto zwierzętom pomagać, ale to właściwie muszą wiedzieć, że to jest tylko w sytuacjach, kiedy naprawdę zwierzętom coś złego grozi. Normalnie ekosystem leśny radzi sobie sam, on jest dosyć dobrze w przyrodzie poukładany, więc na ten czas, w tym okresie dokarmianie zwierząt właściwie nie jest prowadzone przez żadną z instytucji.
W tym roku mamy do czynienia z dużym urodzajem nasion dębu, oczywiście kasztanowce gdzieś tam na obrzeżach. Mamy jeszcze kukurydzę na polach, także zwierzęta mają się doskonale i te wszystkie dary, które dzieci nam przywiozły, to one będą wykorzystane tylko w sytuacjach kryzysowych. Najprawdopodobniej dopiero gdzieś tam pod koniec stycznia, ewentualnie lutego, że tak powiem, w tej najtęższej zimie, jeżeli ona się taka przytrafi. Dużym zaskoczeniem na pewno jest obecność od kilku miesięcy tutaj bezpośrednio przy mieście łosia, który tutaj się u nas zadomowił. Można go zauważyć tutaj na, na południowo-wschodniej części kompleksu tutaj leśnego i przy samych bramach Gniezna. Myślę, że dzieci przychodzą tutaj do nas na, na takie, na takie dokarmianie zwierząt. One myślą sobie o sarenkach oczywiście, o zajączkach. Wszystkie te zwierzęta u nas tutaj występują. Są dziki, są jelenie. Te, ta zwierzyna, o której teraz powiedzieliśmy, to ona praktycznie jest stała. Oczywiście w okresie jesiennym mamy dużo mniej gatunków ptaków, które tutaj występują w naszym terenie. One po prostu zgodnie z cyklem corocznym zmieniły miejsce bytowania i poleciały sobie gdzieś tam na południe. Niemniej jednak część gatunków, jak sikorki, kowaliki u nas tutaj zostały i one będą wymagały jakiejś tam opieki również w okresach, kiedy będzie ta zima troszkę tęższa i sroższa. Na ten czas również te ptaki sobie doskonale jeszcze potrafią poradzić. Aktywność owadów jeszcze jest, mimo że pogoda jest niezbyt dla nas ciekawa, jak pan wspomniał, że no, troszkę jest mniejsza aktywność może ludzi w lasach, ale tutaj w okolicach Gniezna na co dzień widzimy biegaczy, nawet luźno ubranych, więc dla owadów, które są przez naturę wyposażone w ten sposób, że mogą funkcjonować w okresie jesiennym, także te owady sobie tutaj funkcjonują dosyć dobrze, owady mają co jeść, mamy jeszcze sporo dzikiej róży, tarniny, jarzębiny, więc te, te ptaki sobie doskonale radzą.
Na leśny spacer wybrała się grupka około stu dzieci z obu placówek.